Jeżeli chcesz skorzystać z pomocy rekonwersyjnej, to możesz znaleźć informacje na naszej stronie szkolenia myślnik strzeleckie kropka p l, ale w, w takim przypadku zachęcam do kontaktu telefonicznego, mailowego, dlatego że w każdym przypadku warto dogadać wszelkiego rodzaju szczegóły, tym bardziej, że w ramach rekonwersji oprócz samego sfinansowania szkolenia przysługuje Wam też zwrot za dojazdy i noclegi. Zawsze możemy podpowiedzieć, w których miejscach możecie skorzystać, tak żeby maksymalnie wykorzystać przysługującą Wam pomoc. Warte wspomnienia jest to, że nie musicie wykorzystać całości środków, które macie na rekonwersję, na szkolenie u nas. Możecie sobie te środki podzielić, także możecie korzystać też z innych ofert, przy czym zachęcamy do skorzystania w całości u nas.